Skateboarding to więcej niż pasja, 15 najciekawszych faktów o deskorolce, które zaskoczą nawet najbardziej zagorzałych fanów. Siema! Dla wielu z nas jazda na desce to coś więcej niż hobby, to styl życia. To wolność, kreatywność i adrenalina w jednym. Każdy trik, każda jazda to nowa przygoda. W tym filmie zagłębimy się w świat deskorolki, odkrywając 15 fascynujących faktów z jej historii i teraźniejszości. Od skromnych początków na kalifornijskich ulicach po światowe uznanie, deskorolka przeszła długą drogę, a my będziemy świadkami tej niesamowitej podróży. Zobaczymy, jak zmieniała się na przestrzeni lat. Przygotujcie się na solidną dawkę wiedzy, ciekawostek i inspirujących historii. Poznamy ludzi, którzy poświęcili swoje życie tej pasji. Zanurzmy się razem w świecie deski, ramp i trików, które zapierają dech w piersiach. Czas na niesamowitą podróż. Wyobraźcie sobie słoneczne lata 50. w Kalifornii. Surferzy szukają zajęcia, gdy fale są płaskie. I tak rodzi się deskorolka. Prosta konstrukcja, drewniana skrzynka lub deska z doczepionymi kółkami od rolek. Tak wyglądały pierwsze deskorolki. Z biegiem lat deskorolki przechodziły niezwykłą metamorfozę. Drewno ustąpiło miejsca nowoczesnym materiałom, a kształty stały się bardziej ergonomiczne.
Chapter 4. Deskorolka to nie tylko sport, to styl życia. Wpłynęła na modę, muzykę, sztukę, tworząc wyjątkową subkulturę.
Chapter 5. Od prostych skoków po skomplikowane ewolucje w powietrzu. Kreatywność skaterów nie zna granic.
Chapter 6. Pierwsze zawody deskorolkowe przyciągały tłumy i rozsławiły ten sport na cały świat.
Chapter 7. Tony Alva, Jay Adams, Rodney Mullen. To tylko niektóre legendy, które na zawsze zapisały się w historii deskorolki. Chapter 8. Rok 2020 to historyczny moment. Deskorolka debiutuje na Igrzyskach Olimpijskich. Chapter 9. Skateparki to drugi dom dla skaterów. Miejsca spotkań, treningów i niezapomnianych chwil. Chapter 10. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Kask, ochraniacze. Bezpieczeństwo to podstawa w jeździe na deskorolce. Dbajmy o siebie. Chapter 11. Społeczność skaterów. Wzajemny szacunek, wsparcie, wspólna pasja. Społeczność skaterów to coś wyjątkowego.
Chapter 12. Marki deskorolkowe. Vans, Thrasher, Element. Marki deskorolkowe to nieodłączny element tej kultury. Chapter 13. Magazyny, filmy, media społecznościowe. Dzięki nim możemy śledzić nowinki ze świata deskorolki, odkrywać nowe triki i poznawać historię skaterów. Thrasher Magazine, Berrics, Instagram skaterów, youtuberzy deskorolkowi, trendy. Wszystko to tworzy bogaty krajobraz kultury deskorolkowej.
Chapter 14. Nowe technologie nieustannie zmieniają oblicze deskorolki, wprowadzając innowacyjne rozwiązania. Elektryczne deskorolki, nowe materiały, design deskorolek, aplikacje mobilne, przyszłość sprzętu.
Chapter 15. Co przyniesie przyszłość? Jedno jest pewne. Deskorolka będzie ewoluować i zaskakiwać. Nowe dyscypliny, rozwój technologiczny, e-sport, virtual reality, globalna społeczność.
Outro. I to już 15 ciekawostek o deskorolce. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i inspirującego. Od skromnych początków po Igrzyska Olimpijskie deskorolka przeszła niesamowitą drogę, pełną pasji i determinacji, a jej przyszłość rysuje się w jasnych barwach, pełnych nowych możliwości. A jakie są wasze doświadczenia z deskorolką? Czy macie jakieś ulubione wspomnienia? Podzielcie się swoimi historiami, ciekawostkami i ulubionymi trikami w komentarzach. Dzięki za oglądanie i wsparcie. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o świecie deskorolki. Do zobaczenia na rampie. Trzymajcie się!